Myśli, żeby jak najchętniej zrealizować tę inwestycję.
Proszę Państwa, to spotkanie z panem dyrektorem Wiatrem to było takie spotkanie, które, na, na które bardzo oczekiwałem i miałem cichą nadzieję, że po tych naszych monitach, któreśmy wysyłali do, do P K P, w końcu doszło do takiego spotkania. Byłem ku mojemu zaskoczeniu, powiem szczerze, bo przyjechało, przyjechał pan dyrektor i przyjechali jeszcze osoby towarzyszące, więc w sumie to cztery osoby od spraw bezpieczeństwa na torach. Zaraz mi się skojarzyło ostatnie wydarzenie na torach w Świanożerkach. Wiecie, że to było piątek i trzynastego, więc ogromne szczęście nasz kolega miał, że, że przeżył.
trzynastego.
No, no nie, ale dzięki Bogu, że tak się skończyło. Ale wracając do, do tej sytuacji, ja, proszę Państwa, to jest jakby, to jest jakby temat, który dotyczy budowy, to jest jakby temat, który dotyczy budowy drogi Gwizd-Grąbnica, ponieważ, jak Państwo wiecie, dostaliśmy tutaj to finansowanie z budżetu marszałkowskiego, ale to jest, to jest no malutko, no, no co tu dużo mówić, nie, nie są to wielkie środki. Jeszcze wystąpimy o tutaj być może, pani Madzia podpowiedziała mi, że
Tak, będzie, być może będzie aneksowana ta kwota, bo w tej chwili dostaliśmy dwieście trzydzieści osiem tysięcy.
aneksowana ta kwota jeszcze, no, no chodzę za tym, powiem szczerze, zależy mi, żeby jak największe było to dofinansowanie i może mi się uda jeszcze tam wy, wy, wyciągnąć trochę pieniędzy, ale chciałem Państwu powiedzieć, <coughs> szkoda, nie ma Pani sołtys z Gwizdu już, nie? No, ale to jest bardzo dobra informacja. P K P jest bardzo zainteresowany tym, y, tą drogą alternatywną, y, dojazdową, y, ponieważ oni też liczą, y, oni uznali tą, ten wjazd jako najbardziej niebezpieczny w całym województwie zachodniopomorskim, proszę Państwa, możecie sobie wyobrazić, jako najbardziej niebezpieczny przejazd kolejowy województwa zachodniopomorskiego. Zresztą ja go też tak określiłem. Zresztą yy, i, i oni tu po to przyjechali, żeby to zobaczyć na własne oczy, bo mieli materiały zdjęciowe, które tego nie oddawają, nie oddają, bo, bo, bo zresztą jak ja nawet oglądałem, to nie mogłem poznać, że to jest to, że to jest nasz wjazd ten akurat. No było tak zrobione, że nie było, nie było widać tej górki, tylko było, no jak ktoś stał, to trzeba było sobie uklęknąć i zrobić z dołu tą, tą, tą fotkę, wtedy by to może oddawało. W każdym bądź razie, że yy, Wczorajsze spotkanie to było, było zakończone w sposób, że pomożemy, <laughs> rozpoczynamy procedurę, bo musi, no ja nie wiedziałem, jak to wygląda, bo jeszcze tak szczerze powiedziawszy od kolei nigdy nikt pewno nie dostał żadnej dotacji albo finansów w Polsce, no chyba będziemy pierwsi, ale procedura wy, wygląda następująco. Oni przystępują, oni powołują komisję. Komisja musi tutaj przyjechać, zweryfikować ten, ten punkt, bo mówimy o dwóch przejazdach kolejowych. Jednym mówimy o pana Andrzeja Nowaka, ten, ta F K tak zwana, oni tak to określali, i drugi przejazd właśnie do Gwizdy. Do Gwizdy. Czyli my de facto likwidujemy dwa przejścia, no bardzo niebezpieczne, no nie, nie czarujmy się. Do pana Andrzeja też jest niebezpieczny, przecież tam panią Agnieszką miałem okazję się przekonać o tym, że przed nosem nam, nam przejechał pociąg.
Zginął jego ojciec.
Tam zginął jego tata? Tak? Nie wiedziałem. W każdym bądź razie, że jest chęć i procedury ruszyły. Ruszyły już, ja się z tego bardzo cieszę. Pan, pan dyrektor powiedział, że w ciągu trzech tygodni ta komisja tutaj się już zjawi, przedstawią nam swoją ofertę. My na nią się nie zgodzimy, bo będziemy chcieli jeszcze <laughs> więcej. No nie, żartuję, ale, ale naprawdę no trzeba sobie powiedzieć, że, że samo to, że już mamy przyrzeczone, że oni nam dołożą do tej drogi, to już jest duży, duży plus i, i, i w takim też y, y, rozstaliśmy się w takim przekonaniu, że y, ta droga zostanie potraktowana priorytetowo, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na torach y, w całego województwa zachodniopomorskiego.